Ten rok dwa tysiące szesnasty był pełen wyzwań i trzeba było się dużo, dużo włożyć siły, aczkolwiek uważam, że był bardzo, bardzo ciekawy.
Dla mnie był bardzo udany, nie narzekam.
Jestem z tego roku bardzo zadowolona i y, chciałabym, żeby nie był przyszły rok gorszy jak ten był i, i w ogóle życzę wszystkim wszystkiego dobrego, żeby był taki też dobry przyszły rok jak mój ten.
Dosyć szczęśliwy był.
Bardzo dobrze, jesteśmy zadowoleni.
Żeby następny był taki sam, ten nowy.
Jak obecnie ten.
Ciężki po prostu i e, trochę zdrowie nie dopisywało i trochę tak prac, zmiana pracy na inną, też nowy początek, też trochę ciężko.
Był dla mnie dobry, bo byłem zdrowy. No, mógł być jeszcze lepszy, gdybym wygrał w totolotka, no ale nie wygrałem, ciągle przegrywam.
No udany, zmieniłam pracę, wszystko gra.
Szczerze, najlepszy w mojej karierze życiowej, jaki mógł być. Jestem zadowolona z rządu, jestem dumna z tego, co robią. Wstydzę się za opozycję, za kodowców, że posuwają się do tak haniebnych czynów, poniżej wszelkiej możliwości ludzkiej. A poza tym, panie Duda, oby tak dalej, pani premier, oby tak dalej i trzymajmy się razem. Polacy, nie dajcie się oszukać, nie dajcie się wkręcić w żadne machinacje i nie słuchajcie opozycji. Wszystkiego dobrego w nowym roczku. Tego, co w tym roku. Tego, co w tym roku. Oby dalej to wszystko toczyło się w tym kierunku, w którym się toczy. I tego wszystkim Polakom życzę. Dziękuję.
Zdrowie przede wszystkim, no i żeby jak najlepiej się żyło mi i mojej rodzinie.
Czego sobie bym sobie życzył? Dążenia do celu.
Schudnąć chciałabym.
No wiadomo, więcej kasy zarobić, nie? I jak każdy, nie?
No i zdrowia.
Zdrowie przede wszystkim.
Żeby było tak dobrze jak teraz.
Żeby wszyscy jako tako szczęśliwi byli. Bo narzekać nie ma co.
Życzyłbym sobie, żebym dalej był zdrowy. No. To, to jest chyba najważniejsze.
Dobrego zdrowia, dobrej pracy, żeby właśnie dobrze szło i e, zadowolenia.